Koronawirus pokrzyżował bardzo wiele planów, bardzo dużej ilości ludzi, instytucji na świecie. Natomiast są takie daty, których nie da się zmienić pomimo panującej pandemii. Taką datą niewątpliwie są zbliżające się święta Wielkiej Nocy. Co zrobić, jak je przeżyć, żeby miały dla nas dokładnie taką samą wartość, natomiast niestety z dala od bliskich i bez tradycyjnej święconki w koszyczku. Jest z nami ojciec Jan Maria Szewek, franciszkanin, który, mam nadzieję, pomoże nam rozwiązać te problemy. Ojcze, ciężki czas przed nami. Czym tak naprawdę dla, dla nas powinny być święta Wielkiej Nocy?
Święta Wielkiej Nocy są najważniejsze w chrześcijaństwie, dlatego że Chrystus, przychodząc na świat, miał jedną misję do spełnienia: zbawić człowieka, odkupić świat i człowieka. I to, tego dokonał, umierając na krzyżu i zmartwychwstając. I stąd właśnie dlatego celebrujemy w sposób szczególny święta Wielkiej Nocy, bo bez nich nie byłoby naszego zbawienia. Oczywiście Pan Bóg szanuje naszą wolność i dlatego, mimo że nas odkupił na krzyżu, to jednak to, czy będziemy zbawieni, czy będziemy w niebie, to zależy od nas. Z Jego strony jest wyciągnięta do nas dłoń. Drzwi do raju są odblokowane, ale czy my naciśniemy klamkę i przekroczymy próg, to od nas zależy, bo Bóg szanuje naszą dobrą, wolną wolę, ale daje nam też pomoc, pokarm na tę drogę. Tym jest Eucharystia, tym są sakramenty.
Ze świętami Wielkiej Nocy kojarzy się bardzo dużo tradycji. Jedną z nich jest święcenie pokarmów, drugą jest czuwanie na, przed grobem Pana Jezusa, czego w tym roku nie będzie. Jak sobie z tym poradzić?
Przez to, że jest zarządzenie ministra zdrowia o tym, że nie możemy się gromadzić więcej niż pięć osób w kościele, jeśli chodzi o ludzi świeckich, wiernych, nie licząc kapłanów, którzy posługują przy ołtarzu, to z tej racji będą te święta inne. No ale przykazanie miłości i cnota roztropności każą nam pozostać w domu. I dlatego wiele mediów, i radio, i telewizja, i internet przygotowały transmisję tych najważniejszych celebracji, czyli Eucharystii, nabożeństw, i zaprasza się ludzi, aby w nich uczestniczyli właśnie za pośrednictwem mediów. My wiemy, znamy to, dlatego że przynajmniej od lat osiemdziesiątych takie transmisje zapewniały nam czy radio, czy telewizja. Ale wiemy, że one były przede wszystkim skierowane do chorych, do tych, którzy są przykuci do łóżek albo w jakikolwiek sposób uzasadniony byli przeszkodzeni. Dziś my wszyscy w jakiś sposób jesteśmy zmuszeni do tego, abyśmy za pośrednictwem mediów uczestniczyli w Eucharystii, w nabożeństwach Wielkiego Tygodnia, Triduum Paschalnego. Dlatego, że Jesteśmy chorzy, chory jest świat, prawda, bo jest to już nie epidemia, ale pandemia. Wszystkich nas dotyka. I oczywiście możemy dobrze przeżyć ten czas, jeżeli będziemy starali się uczestniczyć w tych celebracjach za pośrednictwem mediów, tak jakbyśmy byli w świątyni. To znaczy trzeba stworzyć w swoim domu taką atmosferę, jak jest w świątyni. Wyciszyć niepotrzebne rzeczy, jak telewizor, radio, cokolwiek przeszkadza nam zgasić na ten czas. Brać udział w tych celebracjach transmitowanych, nadawanych bezpośrednio ze świątyń, wykonywać wszystkie gesty, słuchać Słowa Bożego, które jest czytane, także je medytować, rozważać, zaczynać liturgię znakiem krzyża i przyjąć na końcu Boże błogosławieństwo. Oczywiście nie możemy w tym czasie przyjąć komunii sakramentalnej, dlatego też Kościół zachęca ludzi, aby przyjąć komunię duchową. To znaczy najpierw przeprosić Pana Boga za swoje grzechy, słabości i następnie zaprosić Chrystusa do naszego życia, żeby był obecny, żeby obdarzył nas swoimi łaskami, że chcemy, aby, aby był z nami i w tym trudnym czasie, ale także po ustąpieniu tego czasu, żeby z nami szedł przez życie. Więc, więc tutaj to jest takie jakby taka propozycja. Jeżeli pani redaktor pyta o święconkę, <laughs> którą okazuje się, że ludzie najbardziej celebrują, bo tak przynajmniej z sondaży wynika, to w tym roku takiej możliwości nie będzie, żeby pójść z koszyczkiem do świątyni, ale mimo wszystko każdy powinien sobie taką święconkę w domu przygotować i trzeba zasiąść do stołu w niedzielę wielkanocną i wtedy pobłogosławić. Jest specjalny obrzęd, na przykład na naszej stronie franciszkanie kropka p l, gdzie każdy sobie może pobrać, wydrukować, to jest jedna strona A cztery i tam jest powiedziane krok po kroku, co należy robić. Czyli albo tato, albo mama, albo którykolwiek z członków rodziny na, na początku rozpala świecę i mówi takie znane słowa wszystkim chrześcijanom, które się wypowiada w poranek wielkanocny: Chrystus zmartwychwstał, alleluja, i domownicy odpowiadają: prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Następnie czyta się stosowny fragment Pisma Świętego, tam są do wyboru dwa teksty, a następnie odmawia się specjalną modlitwę, w której prosi się Pana Boga, aby zasiadł z nami przy stole, a kiedyś, żeby nas przyjął do Królestwa Niebieskiego, żeby też napełnił nas pokojem, radością i żeby utrwalił w nas to nowe życie, które wysłużył nam na krzyżu i podczas zmartwychwstania.
Poruszył ojciec bardzo ważną kwestię, czyli właśnie Eucharystię Komunii Świętej. Bardzo dużo osób nie wyobraża sobie świąt Wielkiej Nocy bez spowiedzi. Jak sobie z tym poradzić, ponieważ również niestety nie możemy iść do kościoła i się wyspowiadać w konfesjonale.
Tak, wiele osób z tego powodu cierpi, że właśnie w tym czasie przygotowania do tych najważniejszych świąt Wielkiej Nocy nie będą mogli przystąpić do spowiedzi świętej. Oczywiście musimy w pierwszej kolejności pamiętać, że ci, którzy, których życie nie jest zagrożone, którzy nie mają grzechu ciężkiego, aby odłożyli tę spowiedź na czas po ustąpieniu pandemii.
Druga rzecz. Kościół przewiduje różne możliwości pojednania się z Panem Bogiem. Oczywiście mamy tutaj akurat na terenie archidiecezji krakowskiej całą paletę tych możliwości. To znaczy, preferuje się, żeby pójść do kościoła, wyspowiadać się, ale w dużym, wietrzonym pomieszczeniu. Albo, jak tu się mówi w Krakowie, na polu, poza świątynią, na zewnątrz, na świeżym powietrzu. Ale może też być spowiedź tradycyjna przy konfesjonale, ale wtedy kapłani muszą rozwiesić folię na kratkach konfesjonału i przy tym konfesjonale musi stać środek do dezynfekcji i każdy penitent po wyspowiadaniu się skrapia tę folię na kratkach konfesjonału tym środkiem do dezynfekcji, a następnie przeciera jednorazowym ręcznikiem papierowym i wyrzuca do kosza. Jeżeli chodzi o osoby, bo być może nas takie oglądają, które są chore, które są na kwarantannie, im nie wolno opuszczać domu, to i dla nich Kościół przewidział taką rzecz, że mogą skorzystać z tak zwanego aktu żalu doskonałego. Na czym on polega? Robimy sobie normalny, szczegółowy rachunek sumienia, tak jak do każdej spowiedzi, czyli prześwietlamy swoje życie w świetle przykazań Bożych, przykazań kościelnych. Następnie żałujemy za to, że obraziliśmy Pana Boga, za nasze grzechy, słabości, zaniedbania dobra. Wyznajemy Jemu wiarę, naszą miłość, a także deklarujemy nasze bezgraniczne Jemu zaufanie. I wtedy możemy się posłużyć taką modlitwą, którą chyba wszyscy pamiętają z okresu dzieciństwa, taką czteroczęściową, która się rozpoczyna od słów wierzę w Ciebie, Boże, żywy, w Trójcy jedyny, prawdziwy i tak dalej. I wtedy możemy zaprosić Chrystusa do naszego życia, możemy właśnie przyjąć tę komunię duchową, ale musi być deklaracja, jeśli chodzi o akt żalu doskonałego, że jeżeli tylko ustąpi pandemia, jeżeli tylko będziemy mieć możliwość, to od razu przyjdziemy i wyspowiadamy się tradycyjnie właśnie w takiej spowiedzi indywidualnej.
Czy są jakieś modlitwy dedykowane na ten okres, właśnie na okres Wielkiej Nocy i Wielkiego Tygodnia?
Tak, są takie modlitwy, które możemy wykorzystywać. Bez problemu wystarczy zapamiętać bardzo prosty adres brewiarz kropka p l i tam wejdziemy i tam mamy liturgię godzin, którą wszyscy kapłani, duchowni, osoby konsekrowane codziennie odmawiają za was, za nas, za Kościół, za wszystkich ludzi. A także wiem, że wiele osób świeckich się tą liturgią godzin modli. Tam są również teksty liturgiczne z mszy świętych, z nabożeństw, gdzie można po prostu sobie śledzić. Myślę, że też na wielu innych katolickich stronach możemy znaleźć teksty mszy świętych, teksty liturgii słowa na dany dzień i zachęcam do tego, żeby właśnie tymi tekstami się modlić. Może teraz jest także taka okazja właśnie w czasie tej pandemii, żeby skorzystać z tej praktyki bardzo preferowanej i podtrzymywanej, kultywowanej w zakonach. Jest tu, mi chodzi, chodzi mi o praktykę medytacji. Dlatego, że my jesteśmy przyzwyczajeni z dzieciństwa, że modlitwa polega na mówieniu do Pana Boga.
To tak chyba wszyscy byliśmy wychowani w takiej tradycji, że tylko trzeba mówić, mówić, jedną modlitwę kończymy, drugą mówimy i tak dalej. A prawdziwa modlitwa polega na rozmowie, czyli mówimy, ale też słuchamy. I właśnie medytacja, ta piękna, chyba najpiękniejsza modlitwa w Kościoła, polega na tym, że bierzemy fragment Pisma Świętego. To może być akapit, to może być kilka zdań. Czytamy uważnie każde słowo, a następnie prosimy Pana Boga, żeby na, do nas przez te słowa powiedział, przemówił. Dlatego, że gdybyśmy teraz te, jakikolwiek fragment Pisma Świętego przeczytali, to co innego powie pani redaktor, powie pani kolegom, operatorom i co innego mi powie i co innego internautom. Dlatego, że każdy z nas ma inne powołanie, inną historię życia, inne doświadczenie i czego innego Pan Bóg od nas oczekuje, mimo że mówi tymi samymi słowy. I dlatego tutaj warto z takiej medytacji korzystać. To jest piękna modlitwa, ona daje tyle pokoju, tyle radości i daje też natchnienia do działania.
Jest jeszcze jeden bardzo poważny problem, z którym chyba wszyscy się musimy zmierzyć. Święta to nie tylko celebracja duchowna, ale również celebracja rodzinna, która w tym momencie również jest zakazana. Jak poradzić sobie w święta bez ukochanej babci, bez ukochanych dziadków, gdzie tak naprawdę no, nie chcemy ich narażać, tak? Bo nie wiadomo, czy nie jesteśmy zarażeni, nie chcemy do nich przychodzić. Jak im wytłumaczyć to, że spędzą święta bez wnuka i jak wytłumaczyć wnuczce czy wnukowi, że spędzą te święta bez ukochanych dziadków?
Bardzo dobrze, że pani redaktor o to pyta. Myślę, że będę bardzo wiarygodny w tym, ponieważ ja sam jestem w takiej sytuacji. Mam tylko mamę, trzysta kilometrów stąd mieszka i ona te święta beze mnie spędzi, a ja bez niej. Pozostanę w klasztorze, właśnie tak pani redaktor mówi, żeby nie narażać, bo jest w tej grupie ryzyka, a ja mam jednak kontakt z ludźmi z zewnątrz i mogę być nosicielem, mimo że nie mam żadnych objawów. I wtedy jednak mimo wszystko jest to dla nas wszystkich trudne, bo oprócz tej tradycji, która nam każe się widzieć z tymi, których kochamy, którzy są dla nas najbliżsi, to też na pewno rozbrzmiewają w naszych głowach słowa z czwartego przykazania Bożego: czci ojca swego i matkę swoją, prawda? I to dotyczy nie tylko rodziców, ale dziadków, opiekunów, tych, którym wiele zawdzięczamy. Jednak mimo wszystko właśnie znów, właśnie ze względu na to przykazanie miłości, ze względu na cnotę roztropności, powinniśmy i musimy zostać w domach. Dlatego, żeby właśnie nie narażać ich, bo też jest piąte przykazanie, nie zabijaj, prawda? Czyli dbaj o zdrowie, dbaj o życie, nie tylko swoje, ale także innych. I oczywiście to nas nie zwalnia od tego, żebyśmy się w te święta nie spotkali, ale w inny sposób. To znaczy, żebyśmy się połączyli poprzez telefon, poprzez różne komunikatory internetowe i porozmawiali z tymi, których kochamy. I nie szczędźmy im czasu. Niech ta rozmowa będzie dłuższa niż w każdy dzień, kiedy się śpieszymy do pracy, prawda? Żeby jednak w te święta wygospodarować więcej czasu dla tych, z którymi nie będziemy przy jednym stole, nie będziemy w jednej ławce w kościele. Żebyśmy właśnie do nich zadzwonili, porozmawiali, powiedzieli im wprost, bez względu ile mają lat, ile my mamy lat, Kochamy Cię, mamo, tato, no, babciu, dziadku, kochamy Cię, ja o Tobie pamiętam, codziennie się za Ciebie modlę, zapytać się, jak się czują. Nawet przecież można za pośrednictwem tych komunikatorów też wspólnie się pomodlić. Czy nawet powiedzieć: babciu, mamo, ja będę akurat uczestniczył w tej mszy świętej, na tym, transmitowanej przez to medium, może byśmy razem uczestniczyli, też sobie włącz akurat ten kanał, a nie inny i będziemy razem, tak jakbyśmy byli razem w kościele. W każdym razie na pewno powinniśmy zadzwonić, na pewno powinniśmy powiedzieć wprost, że ich kochamy, że się troszczymy o nich, że się modlimy za nich i najlepszym dowodem na to, że, że naprawdę nam zależy, by być z nimi, to się zdeklarować, że jeżeli tylko pandemia ustąpi, to albo zapraszamy ich do siebie, albo my pojedziemy do nich.
Bardzo często dochodzą głosy, że telewizja właśnie odciąga od kościoła, od młodych ludzi, zwłaszcza komputer. A tak naprawdę to jest taki czas, że chyba właśnie nie odciąga, tylko jednoczy, bo ojciec wielokrotnie powtarzał, że właśnie mamy korzystać z tych środków przekazu. Bez problemu możemy zadzwonić na Skype'ie czy na innym komunikatorze do rodziców podczas śniadania wielkanocnego i się tego nie bać. Tutaj nikt nas nie oskarża, a wręcz przeciwnie, wszyscy będą się cieszyć, że mimo wszystko celebrujemy te święta razem.
Oczywiście to jest ważne zawsze intencja, żeby była czysta intencja, prawda, że my cokolwiek robimy, to robimy właśnie w imię miłości, dla dobra tego człowieka, w imię miłości Boga i człowieka, prawda? Więc, więc jakby tutaj musimy wszystko szczerze komunikować. To jest ważne, bo, bo jeżeli my szczerze mówimy komuś o czymś i nie ma w nas podstępu, no to to tylko umacnia więzi, prawda? Więzi miłości, więzi przyjaźni i, i o to powinniśmy się starać. I, i dlatego na pewno, na pewno w tej sytuacji chorej, no bo pandemia to jest sytuacja chora, która dotyczy wszystkich, tych, którzy chorują bezpośrednio i tych, którzy przez tą chorobę, która jest globalna na całym świecie, która dotyka wszystkich, wszyscy cierpią, prawda? No i dlatego tutaj próbujmy wykorzystać te, te media, które mamy i tym ludziom, którzy służą, tak jak pani redaktor czy koledzy operatorzy, którzy pomagają nam właśnie w, też w pogłębieniu naszej wiary, naszej duchowości, naszych też, też relacji z innymi ludźmi, żeby właśnie to wszystko służyło ku dobru, na chwałę Boga i ku dobru, ku pożytkowi drugiego człowieka.
To co sobie możemy życzyć, Ojcze, na te święta?
Myślę, że, ta, że najprostszą rzeczą, jaką sobie możemy życzyć, to zdrowia, ale duszy i ciała, bo człowiek to jest istota cielesno-duchowa.
Dziękujemy bardzo.
Pokój dobry.